Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nie mogę się doczekać dzisiejszego balu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zosiu, nie możesz pójść na bal bez tiary.
I nie zapomnij o pantoflach.
<laughs> O,
Czekaj, czekaj. Jeszcze jedno. Już. Gotowe. Możesz się wybierać na bal.
co ja bym bez was zrobiła?
To samo, tylko nikt by ci nie pomagał.
<laughs> To nie byłoby to samo. Wiejemy!
Zosiu, mam niespodziankę dla ciebie i twojej siostry.
Jaką? To nie bądź taki.
Gdybym powiedział, zepsułbym niespodziankę, prawda? Chodź, będę czekał w holu. Pośpiesz się.
To na razie.
Na razie, ale jeśli niespodzianka okaże się ciastem marchewkowym...
Wtedy przyniosę ci kawałek.
Śmiało, dziewczynki, niespodzianka już niedaleko.
Umieram z ciekawości, co to takiego.
Ja też.
Co to za miejsce?
Skarbiec z królewską biżuterią. Moja ulubiona komnata w zamku.
Ojej, ile tu przepięknych i drogocennych ozdób.
A każda będzie wyglądała jeszcze piękniej na mnie.
Cieszę się, że tak uważasz. Jesteśmy tu nie bez powodu. Każda z was może sobie coś wybrać na dzisiejszy bal. Niespodzianka!
Dziękuję z całego serca.
Tatusiu, dziękuję. O, na co się zdecydować?
Co wybrać? Brylanty? Pierścionek z rubinem? A może... A to kto?
Noszę gryfy?
Pierwszy raz widzę takiego stwora.
To dlatego, że całe dnie spędzają tutaj. Pilnują klejnotów koronnych. Są do tego stworzone, bo gryfy uwielbiają błyskotki, kochają złoto i kamienie.
Nie tylko one.
Jest trochę dziwaczny.
Te zwierzęta to w połowie lwy, a w połowie ptaki. Zauważyłaś, że ma i pióra, i sierść? Hmm?
Milutki.
Tak, ten jest jeszcze mały.
Uuu, ładny wisiorek.
A, dziękuję.
Zdawało mi się, czy mu podziękowałaś?
Skąd? Nie, ja, ja tylko <laughs> podziękowałam tobie, że powiedziałeś mi o gryfach.
Już wiem, co założę. Znalazłam idealny naszyjnik.
Naprawdę śliczny.
A ty co sobie wybrałaś, Zosiu?
Hmm, wybrałam sobie bransoletkę.
Mm, masz oko.
Wasza wysokość, straż zamkowa gotowa do inspekcji.
Dziękuję, panie dowódco, już idę. Chodźcie, dziewczęta.
Ten naszyjnik dodatkowo podkreśli kolor moich oczu.
Wyglądasz w nim naprawdę prześlicznie, a ja uwielbiam tę bransoletkę.
Mam świetny pomysł.
Jaki?
Chodź się zamienimy na nasze nowe klejnoty. Przymierzysz mój naszyjnik, a ja twoją bransoletkę. Będziemy miały dwie niespodzianki w jednej.
Ale wtedy będę musiała zdjąć swój amulet.
To co?
Kiedy tata mi go dał, powiedział, że to wyjątkowy klejnot. Obiecałam, że nigdy go nie zdejmę.
Ojej, zdejmiesz go tylko na chwilę.
Nie wiem, czy powinnam.
Tylko na jedną maleńką chwileczkę.
Mm, No dobrze, ale tylko na chwileczkę.
No i widzisz, nic się nie stało. Ta bransoletka robi wrażenie.
Już wystarczy, koniec zamiany. Zniknął!
Co takiego?
Mój amulet! Gdzie się podział?
A to co?
Jakieś zadrapania.
Ciekawe skąd się tu wzięły.
Nie wiem, ale muszę odnaleźć swój amulet.
Ach, nie martw się, tak na pewno spadły na podłogę.
O, gdzie on jest?
Zobaczysz, zaraz go znajdziemy.
Nie pokażę się bez niego na balu. Jak wytłumaczę tacie, że go zgubiłam?
Poproszę kogoś, żeby nam pomógł.
Uszaty, Mija, Ruda! Nie mogę znaleźć amuletu. Co powiedziałaś? Nic nie rozumiem z waszego ćwierkania. Nic nie rozumiem, bo zgubiłam amulet. Dzięki niemu rozumiałam mowę zwierząt, ale teraz amulet przepadł, a razem z nim moc. Jeśli nie będziemy już mogli rozmawiać, nie wiem jak sobie poradzę. Koniecznie muszę znaleźć amulet. Pomóżcie mi go szukać, dobrze? Chyba coś się stało. Pójdę sprawdzić.
Dobra, piesiaki, baczność! Wy mnie rozumiecie, tak?
Każde słowo.
Uważam, że to my musimy znaleźć amulet. Mamy łapy, mamy pazury. Przetrząśniemy każdy zakamarek tego zamku. Czy wojsko mnie rozumie?
Tak jest! Czekam na rozkazy.
Co się stało, powiedz.
Dlaczego tak strasznie krzyczysz?
Usłyszałem cię w drugim końcu zamku.
Królowa mnie poprosiła, żebym przygotowała stół na bal. Postawiłam złote puchary tutaj, tutaj i tutaj. Po chwili znikły stąd, stąd i stąd!
Zostały zadrapania całkiem jak na mojej komodzie.
Na twojej komodzie są jakieś zadrapania?
Zobaczyłyśmy je zaraz po tym, jak zginął mój amulet.
Zginął twój amulet?
Tak trudno się domyślić.
Co się tutaj dzieje?
Nie wiadomo, gdzie przepadły złote puchary.
Podobnie jak amulet Zosi.
Hmm. Zdaje się, że na zamku grasuje złodziej.
Fajnie.
Złodziej?
Roześlę strażę po całym zamku. Trzeba go znaleźć przed balem, zanim zjadą się goście.
Nie martw się, Zośka. Straże znajdą twój amulet.
Nie chcę, żeby tata się na mnie gniewał. Nie mogę czekać, sama złapię tego złodzieja.
Pomogę ci.
Ja też.
Dobra, ja pójdę na górę, ty przeszukasz parter.
A ja ogród i podwórze.
Jesteście kochani.
Hmm. Krostawiec, szalej, no i wilcze jagody. Nie ma podjadania, inaczej nam nie wystarczy na magiczne wywary. Tam, spójrz, Robal, to amulet księżniczki Zosi. Skąd ten gryf go ma? A co za różnica? I tak wpadnie w moje ręce, a dzięki jego czarodziejskiej mocy tron i korona także będą moje. Spokojnie, Robalku, rzucę na tego gryfa mroźny czar, a kiedy już to zrobię, podlecisz do niego i przechwycisz amulet. Ala kazami, ala kazus! Niech tego zwierza teraz chwyci mróz! Robal, odmrożę cię! Ala kazabi, ala kazoli! Niech ten ptak z lodu się uwolni! Nie myśl sobie, latający sierściuchu! Ten amulet już wkrótce będzie mój!
Kto mógł zabrać mój amulet? Muszę go szybko odzyskać. Przyjaciół rad mi bardzo brak, wszystko dzisiaj jest nie tak. Lecz jedna myśl pociesza mnie, że znajdzie się mój cenny skarb.
Mam chytry plan, genialną myśl, błyskotką gryfa zwabię dziś. O dobry losie sprzyjać chciej i oddaj mi amulet jej.
Ostatni bezcenny to dar i niezwykły zaklęty w nim czar ma wielką moc, do ptakom los. Kto zabrał amulet, no kto, kto zabrał?
Podrzucę mu ten klejnot, więc podejdzie tu niemądry zwierz. Opuszczę klatkę, no i pęd. Ty cenny skarb, Cedryku bierz. Dla ciebie od losu to dar i potężny zaklęty w nim czar. Ja zgarnę tron, a ty zmień ton! Poznamy wnet zwycięstwa smak, zwycięstwa smak.
Zajrzałem chyba w każdy kąt i tak odnajdę cenny dar.
Wyjdziemy na salony stąd, niech działa jego czar.
Bez niego prysnął czar.
Nie poddam się, nie mój cel to skarb. Bezcenny skarb.
Przecież musi gdzieś tutaj być. A, chyba coś zwęszyłem.
W wazonie z kwiatami go nie ma. A, w kredensie też nie. Uszaty, znalazłeś coś?
Tak.
Czy to amulet Zosi?
Połowa niedojedzonej kanapki.
Co to było? Jeden z zamkowych gryfów. Ma na szyi amulet Zosi.
Już ja go przechytrzę. Hej, Gryfie, zobacz jaką mam fajną błyskotkę!
Ja, ja mam go!
Oddawaj, to moje! Znalazłem!
Pomożecie mi czy nie?
Już lecimy!
Au!
Nie rób mu krzywdy, to jeszcze dziecko! Wiem? Martw się o nas! Przepraszam.
Trzeba powiedzieć Zosi o gryfie.
O niczym nie możemy jej powiedzieć.
Właśnie, przecież nas nie rozumie.
No to trzeba będzie jej pokazać.
Uuu, jesteśmy genialni, Robalu! Kiedy gryf zobaczy ten ogromny, błyszczący kamień, na pewno nie będzie umiał się powstrzymać. Zakradnie się, żeby go złapać i... To my złapiemy głupiego gryfa razem z cennym amuletem. O, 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 o. No właśnie, chodźmy, trzeba przyciągnąć jego uwagę. Gdzie on jest? Aha!
Co to?
Leci tu, chowam się.
Błyszczy! Chcę to mieć.
No, zabawa się zaczyna. No i co znowu? No, różdżka się zepsuła! A, a. Stój! Czekaj!
To moje!
Nie! Nie! A! O, jeszcze się policzymy, gryfie! O, na zgniłe muchomory!
Ale fajny.
Złodzieju amuletu, byłaś ze swojej kryjówki, bo jak nie, to...
Tutaj się nie ukrywa. Nie, tutaj też nie. Uuu, lepiej się schować. Znalazłaś go?
Nie, a szukałam już chyba wszędzie. Och, jak mnie denerwuje ten złodziej.
Ja go złapię. Mnie nie przechytrzy.
Ani mnie.
Zajrzę do biblioteki.
A ja sprawdzę w bawialni.
Jest Zosia.
Za chwilę zrozumiecie, dlaczego za każdym razem wygrywam, kiedy gramy w kalambury.
A, a my gramy w kalambury?
Cześć! Niestety nie znalazłam jeszcze swojego amuletu.
Krzyczy do nas, jakbyśmy byli głusi. Przecież my ją rozumiemy. To ona nie rozumie nas.
W zamku grasuje złodziej.
Próbujesz mi coś powiedzieć? Nie wiem. Przykro mi, ale niczego nie rozumiem. Nie martwcie się, na pewno znajdę amulet, daję wam słowo.
Zosiu, chodź szybko!
Teraz już wiem, jak się wybywa w kalambury.
To była tylko rozgrzewka.
Co się stało?
Zginęła nowa tiara mamy.
Położyłam ją na toaletce, odwróciłam się na chwilę i już jej tu nie ma.
Widzicie? Znów te zadrapania.
Znalazłam także tu pióro.
Ptaki mają pióra. Pióra i ostre pazurki. Jakiś ptak ukradł te wszystkie rzeczy?
Wszystkie rzeczy? Coś jeszcze zginęło?
Tu jesteś. Dobrze, że cię znalazłem. Dowódca straży mówi, że w zamku grasuje złodziej.
Złodziej?
Ukradł złote puchary, twoją tiarę i jeszcze amulet Zosi.
Amber!
Co? Zginął twój amulet?
Przepraszam, tato. Zdjęłam go tylko na chwileczkę.
Moja droga, goście zaczynają się zjeżdżać. Zabierz Amber i idźcie się przywitać. Ja chcę porozmawiać z Zosią.
Oczywiście.
Wiem, wiem. Obiecałam, że go nie zdejmę.
Nie martw się, córeczko.
Tato, nie pocieszaj mnie. Przecież to wyjątkowy amulet.
Wiem o tym, dlatego ci go podarowałem. Ale chyba nie opowiadałem ci, jak to się stało, że wybrałem akurat ten amulet. Było to tuż po waszym przybyciu. Chciałem ci ofiarować wyjątkowy klejnot. Wybrałem przepiękny naszyjnik z rubinem i już miałem go wziąć w ręce, kiedy kątem oka zobaczyłem coś połyskującego. Odwróciłem się i zobaczyłem amulet. Moja mama opowiadała mi kiedyś, że ten amulet opiekuje się księżniczką, która go nosi. Pomyślałem właśnie, tego potrzeba księżniczce Zosi. Może trudno ci w to uwierzyć, ale miałem wtedy wrażenie, że amulet sam ciebie wybrał. Jeśli tak było, jestem pewien, że znowu do ciebie wróci. Nie ma powodu do zmartwień.
Nie gniewasz się?
Bardzo się gniewam. Na złodzieja amuletu. Nie na ciebie. Na ciebie nigdy.
Dziękuję, tato.
Zapewniam cię, straże złapią łobuza, który przywłaszczył sobie twój amulet.
Uwaga, lecę!
Głupi gryfie, przekonasz się, że nie tylko ty możesz latać. <laughs> O, je, jeszcze pasy?
Nie złapiesz mnie!
Aha, zobaczymy!
Król Roland II i księżniczka Zosia.
Nie możesz uciekać w nieskończoność! Wkrótce zdobędę ten amulet! Drogi, bo leci czarownik! O, panowie wybaczą!
Zaraz skończy się zamek!
Fajna zabawa!
Aha! Za chwilę cię dopadnę!
O, o!
Wypuszczam strzałę ssącą! A, jeśli już chcesz upuszczać, upuść wreszcie amulet!
Czy to Cedryk?
Prędzej! Tak, tak, tak! Nie, nie, nie!
Nie martw się, znajdziemy twój amulet.
Gdzie? Przeszukaliśmy cały zamek. Nie spadnie nam nagle z nieba.
Na pleśniaka białego!
To pan Cedryk. Podłógł się pan?
A.
Moja tiara!
Cedryku, czy ukradłeś ten przedmiot?
Zaraz, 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 wasza wysokość, ja wszystko wytłumaczę!
Nie ma o czym gadać. Straże pojmać go.
Nie, nie, błagam uprzejmie!
Spójrz, Amber. Sierść i pióra.
To co?
<gasps> Czekajcie! Pan Fredryk jest niewinny! On niczego nie ukradł!
Mylisz się, księżniczko. Miał tiarę twojej mamy.
Bo, bo, bo ja ścigałem złodzieja i on ją upuścił.
Pan Fredryk mówi prawdę. Wiem, gdzie się schował złodziej. To nasz winowajca, Gryf! Mój amulet!
Zdaje się, że to twoja własność, córeczko. Mówiłem, że sam do ciebie wróci. Jak się domyśliłaś, że to gryf?
Zapamiętałam, że gryfy to w połowie lwy, a w połowie ptaki. Dzisiaj w miejscu skradzionych rzeczy zostały zadrapania.
Ślady pazurów gryfa.
Znaleźliśmy sierść i pióra. Powiedziałeś, że gryfy lubią wszystko, co błyszczy. A zaginione przedmioty były błyszczące.
Bardzo sprytnie, córuniu.
Nasz mały detektyw. Teraz wiesz, czemu zamykamy gryfy w skarbcu. Jeśli się wydostaną, porywają wszystko, co się błyszczy. A ty, mały złodziejaszku, wracaj do pilnowania klejnotów i bądź grzeczny.
Dopilnujemy, żeby tak było, wasza wysokość.
Ale to masz kosze!
Zrozumiałam go!
Co takiego?
Y, nie, nic. Wybacz, tato, za chwileczkę wrócę.
No dobrze.
Tato, czekaj! Myślisz, że Cedryk pozwoli mi polatać swoją machiną?
Nie jestem pewien. Popatrz tylko. Chyba musi dopracować kilka szczegółów.
Odzyskałam swój amulet. Powiedzcie coś, cokolwiek.
Dobrze. Musisz się podciągnąć w kalamburach. Próbowaliśmy ci powiedzieć, że to gry.
O, uszaty! Tak bardzo za wami tęskniłam.
My za tobą też.
Jak dobrze znowu słyszeć wasze głosy.
O, nie wiem, co byśmy bez ciebie zrobili, dziecinko.
A ja bez was. Wiecie, ile mam wam do opowiedzenia?
Domyślamy się. Wiele się dzisiaj wydarzyło.
Mam pewien pomysł. Rozmawiajmy przy obiedzie.
Tato nie będzie się gniewał, jeśli was zaproszę.